Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na jej głowie prezentuje audiobook Oddanie się Bogu. Dziełko to przed wielu, wielu laty napisał ojciec Józef Schreibers. Rozdział 4. Zachowanie się duszy w czasie prześladowania.
Dusza nie powinna dziwić się, jeśli ją spotka prześladowanie, nawet gdyby pochodziło ono od ludzi zacnych. Powinna sobie wytłumaczyć, że jest to smutne następstwo ciasnoty ludzkiego rozumu i wrodzonego sercu egoizmu. Gdyby wszyscy ludzie mieli szeroki, rozległy świat myśli, byliby wyrozumiali. Szanowaliby sposób myślenia i działania innych. Nie potępialiby łatwo ich pobudek i czynów. Nikt nie jest tak jak Bóg, wyrozumiały dla nędzy umysłu, wad charakteru, dziwactw usposobienia, nawet błędów moralnych, gdyż pojęcia Boże są nieskończenie szerokie. Zadawala się dobrą wolą swych stworzeń i wedle tej woli sądzi je. Człowiek ze wszechmiar ograniczony inaczej postępuje. Widzi stronę zewnętrzną, sądzi z pozorów, kieruje się wrażeniami, sympatią lub antypatią. Nie uznaje i chce zmieniać wszystko, co się nie zgadza z jego własnymi poglądami i jego sposobem działania. Dusza powinna być mocno przekonana o tej prawdzie, że tu na ziemi nie znajdzie nikogo, na którego poparcie i zrozumienie mogłaby bezwzględnie liczyć. Przyjaciel najwierniejszy, przewodnik najbardziej ceniony, najserdeczniejszy powiernik, najtroskliwszy przełożony mogą zawieść i opuścić w chwili, gdy właśnie liczyło się na ich radę i powagę. Dopóki w duszy nie zakorzeni się przekonanie, że na ziemi nie powinna w nikim szukać oparcia, tak długo nie jest zabezpieczona od przykrych rozczarowań i gorzkich zawodów. Trzeba się z tym pogodzić. Taka już jest natura ludzka, że nie można z całą pewnością na innych polegać. Bóg chciał, aby ostatecznie dusza miała tylko Jego i tylko w Nim spocząć mogła.
Dusza przeświadczona o tej prawdzie powinna dążyć do tego, by się nie bać prześladowań, pod jakąkolwiek by formą nie przyszły. Gdy raz oddała się Bogu w zupełności, nie powinna zważać na względy ludzkie. Krytyki ludzkie, szyderstwa, przemoc nie mają siły, by nią zachwiać. Bo nie dla przypodobania się ludziom i zyskania ich szacunku dusza wyrzekła się wszystkiego. Gdyby cały świat powstał przeciw duszy oddanej Bogu, w czymże mógłby jej zaszkodzić? Dusza nie potrzebuje świata ani jego poklasków. Wie, że opinia ludzka nie ma żadnej wagi u Boga. Gdyby cały wszechświat sprzysiągł się przeciwko niej, nie mógłby jej ująć zasługi wypływającej z jednego uczynku. Świat jest potężny tylko dla tych, którzy się go boją. Ci, co śmiało stawiają czoło jego groźbom i krzykom, znają jego niemoc. Trzeba zatem często powtarzać w głębi duszy: przyjdzie czas, gdy zobaczę się opuszczoną przez wszystkich, bez rady i zachęty, posądzoną przez przełożonych, potępioną przez równych. Nie będę obawiać się tego, gdyż potrzebne mi tylko poparcie Jezusa. Najpierw więc składam w ofierze szacunek, uczucie, zaufanie wszystkich, którzy mi drodzy. Czuwać będę tylko, by nigdy nie zejść z drogi posłuszeństwa. Im więcej będę się widziała odepchniętą przez stworzenia, tym silniej przycisnę się do Jezusa. On jeden zna prawość mych intencji i prostotę mego serca. Powyższy akt, często powtarzany na modlitwie, rodzi w duszy wielką swobodę serca, świętą niezależność od ludzkich sądów. Niech nadejdzie prześladowanie, potwarz, opuszczenie od przyjaciół, nieufność przełożonych. Dusza już tym się nie wzruszy. Przeszła już sferę, gdzie chmury mogą zaciemnić jej niebo. Żyje na radosnych wyżynach, gdzie słońce zawsze świeci.
Przeciwności okazują się bezsilne, prześladowcy składają broń wobec tej pogody, tego niezmąconego pokoju, tej niewzruszonej równości usposobienia. Bóg zresztą nie zostawia duszy bezbronnej. Im bezwzględniej na Niego się zdaje, tym więcej bierze ją w opiekę. Im bardziej zaniedbuje swe osobiste sprawy, tym więcej Bóg zajmuje się jej obroną i postępem w doskonałości. By urzeczywistnić swe zamiary, używa nawet nieprzyjaciół. Ich oszczerstwa, złośliwe doniesienia, przebiegłość przyczyniają się tylko do wyświetlenia niewinności i słuszności duszy prześladowanej. O Jezu, moje zachowanie w przeciwnościach i prześladowaniach jest zatem bardzo proste. Powinnam tylko rzucić się w Twoje ramiona, Tobie powierzyć moją obronę i kochać Cię. Prędzej by niebo i ziemia zginęły, niż dusza, która w Tobie ufność złożyła. W ten sposób zadanie duszy wewnętrznej nie zmienia się nigdy. W pełni powodzenia, dobrobytu, pociech, światła i uznania ludzkiego jeden tylko zna akt. Całkowite oddanie się Jezusowi. Wśród ciemności, nędzy, zapoznania, przeciwności nie innym żyje aktem, jak znowu oddaniem się Bogu w gorącej miłości. To cała jej mądrość, to cała tajemnica.
Błogosławieństwo domu. Niech nas błogosławi i strzeże Wszechmogący i Miłosierny Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty. Najsłodszy Panie Jezu Chryste, Wszechmogący Królu nieba i ziemi, Synu Boga Żywego, Synu Dawida, Jezu Nazareński, dla nas ukrzyżowany, zmiłuj się nad tym domem i strzeż jego mieszkańców. Niech Twoje boskie błogosławieństwo wszędzie nam towarzyszy, Synu Boga Żywego, Synu Dawida, Jezu Nazareński, dla nas ukrzyżowany. Niech Duch Święty oświeca nasze myśli i serca i niech Jego moc działa przez nas na każdym miejscu. Wszystko, co się znajduje w tym domu, tych, którzy do niego wchodzą i z niego wychodzą, niech błogosławi i osłania od złego błogosławieństwo Trójcy Przenajświętszej, aby się nie zbliżyło do niego żadne nieszczęście.
Niech święte imię Jezusa z 9 chórami aniołów będzie obecne w tym domu, darząc go swoim pokojem. Najświętsza Maryja Panna niechaj go okrywa swoim macierzyńskim płaszczem. Święci Archaniołowie niech go strzegą. Święci Apostołowie niech będą szafarzami jego dostatków. Święci Ewangeliści niechaj go utwierdzają i umacniają. Krzyż Chrystusa niech będzie dachem tego domu. Trzy gwoździe Chrystusa niech będą jego zaporą. Korona Chrystusa niech będzie jego tarczą. Najświętsza rana Jego boskiego serca niech będzie schronieniem dla wszystkich Jego mieszkańców. Jezu, Maryjo, Święty Józefie, wszyscy nasi patronowie i święci aniołowie stróżowie, uproście u Boga w Trójcy Świętej Jedynego, aby zachował ten dom od piorunów, ognia, gradu, powodzi, zgorszenia, niedowiarstwa, herezji i wszelkiego nieszczęścia grożącego duszy lub ciału jego mieszkańców. Niech nam w tym dopomoże Trójca Przenajświętsza, Bóg Ojciec, Bóg Syn i Bóg Duch Święty. Amen. Nawiedź ten dom, Boże, nasz Ojcze, nawiedź ten dom, oddal od niego wszelkie wrogie zasadzki, niech w nim przebywają Twoi święci aniołowie i strzegą nas w pokoju, a Twoje błogosławieństwo niech nam zawsze towarzyszy przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.
Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas, Chryste, wysłuchaj nas.
Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco jedyny Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Krwi Chrystusa, jednorodzonego Syna Ojca Przedwiecznego, wybaw nas. Krwi Chrystusa, wcielonego Słowa Bożego, wybaw nas. Krwi Chrystusa, nowego i wiecznego przymierza, wybaw nas. Krwi Chrystusa, przy konaniu w Ogrójcu spływająca na ziemię, wybaw nas. Krwi Chrystusa, tryskająca przy biczowaniu, wybaw nas. Krwi Chrystusa, brocząca spod cierniowej korony, wybaw nas. Krwi Chrystusa, przelana na krzyżu, wybaw nas. Krwi Chrystusa, zapłato naszego zbawienia, wybaw nas. Krwi Chrystusa, bez której nie ma przebaczenia, wybaw nas. Krwi Chrystusa, która poisz i oczyszczasz duszę w Eucharystii, wybaw nas. Krwi Chrystusa, zdroju miłosierdzia, wybaw nas. Krwi Chrystusa, zwyciężająca złe duchy, wybaw nas. Krwi Chrystusa, męstwo męczenników, wybaw nas. Krwi Chrystusa, mocy wyznawców, wybaw nas. Krwi Chrystusa, rodząca dziewicę, wybaw nas. Krwi Chrystusa, ostojo zagrożonych, wybaw nas. Krwi Chrystusa, ochłodo pracujących, wybaw nas. Krwi Chrystusa, pociecho płaczących, wybaw nas. Krwi Chrystusa, nadziejo pokutujących, wybaw nas. Krwi Chrystusa, otucho umierających, wybaw nas. Krwi Chrystusa, pokoju i słodyczy serc naszych, wybaw nas. Krwi Chrystusa, zadatku życia wiecznego, wybaw nas. Krwi Chrystusa, wybawienie dusz z otchłani czyśćcowej, wybaw nas. Krwi Chrystusa, wszelkiej chwały i czci najgodniejsza, wybaw nas. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Odkupiłeś nas, Panie, krwią swoją i uczyniłeś nas królestwem Boga naszego. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, Ty jednorodzonego Syna swego ustanowiłeś Odkupicielem świata i krwią Jego dałeś się przebłagać. Daj nam, prosimy, godnie czcić zapłatę naszego zbawienia i dzięki niej doznawać obrony od zła doczesnego na ziemi, abyśmy wiekuistym szczęściem radowali się w niebie. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.